Laying low, Belgia, a no place to go. Bruxilla, sun like this window. Lazy haze fills up the room. Got no place just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of a heart's bound. In the quiet, we find a groove. Lost in love. Cześć. Tym razem zabieram Was do Belgii, kraju czekolady, piwa i niezwykłej architektury. Zapraszam na podróż po jej urokliwych miastach i malowniczych zakątkach. Geng to nowoczesne miasto w sercu Belgii, które zaskakuje spokojem i zielenią. To miejsce, gdzie przemysłowe i motoryzacyjne dziedzictwo łączy się z naturą, tworząc wyjątkowy klimat do odkrywania i zakupów. laying low a no place to go sunlight dances through the window lazy haze fills up the room got no place just me